To przechodzimy dalej do parametru, do parametru bardzo ważnej cechy L K osiem tysięcy, czyli do bezpieczeństwa naszego latania. W czasie całego rozwijania tego produktu staramy się właśnie bardzo na to patrzeć, żeby przede wszystkim latanie było bezpieczne, a dopiero potem efektywne. Dlatego niektórzy zawodnicy może są zawiedzieni opcjami, które L K osiem tysięcy im dostarcza, bo po prostu więcej czasu spędzamy na funkcjonalnościach związanych z bezpiecze-, z bezpieczeństwem, niż na przykład na rozwijaniu zaawansowanej obszarówki. I tak, w ustawieniach systemowych na ekranie szóstym są parametry bezpieczeństwa. Określa się takie parametry jak wysokość bezpieczna. To jest właśnie ta wysokość e, stożka nad lotniskiem. Miejsce, w którym stożek się zaczyna. Tak? Krąg. Kro-, no krąg w dół, stożek w górę, no. <coughs> Tryb wysokości bezpiecznej, tak jak się tu ktoś pytał. Wybrałem dla Was, że tylko lotnis-, lądowiska są tą wysokością bezpieczną, e, dotknięte. Można wybrać, że wszystkie punkty zwrotne są, ale moim zdaniem to jest bez sensu. E, wysokość terenu to jest inny parametr. To jest parametr w czasie przelotu mówiący o minimalnej separacji nad terenem. Może zobaczymy na ten wykresik niżej tutaj. Tu mamy sobie jakiś tam teren, mamy lotniska. Na każde z nich jest zaznaczona wysokość bezpieczna, te nasze trzysta metrów. Według wysokości bezpiecznej mamy dolot do dwóch tylko z nich, tak? To jest, jesteśmy poniżej wymaganej wysokości dolotu. Teraz ta wysokość terenu to jest ta wysokość. To jest separacja od terenu w czasie, w czasie lotu. E, czyli wszystkie przeszkody terenowe, które nam na drodze staną, będą zasłaniać dolot i od tego momentu, jeżeli tu jest mniej niż sto metrów, to to lotnisko jest uznawane za lotnisko bez dolotu. Bo mamy po drodze przeszkodę. Nawet jeżeli byśmy się nad nią zmieścili. Bo nie ma tutaj tych stu metrów. Natomiast to jest uznawane jako, jako dostępne lot-, lądowisko.
A jeśli można oblecieć przeszkodę, to zaznaczy te, te lądowiska jako dostępne, czy nie?
E, jesteś programistą, tak? Jesteś. Szukamy właśnie osoby, która się podejmie zaimplementowania tego. Naprawdę.
I chyba, i chyba znaleźliśmy.
Boję się tak.
Trzeba było cicho siedzieć. Tak jest. Jest jeszcze parę rzeczy do implementacji, także możesz zadawać pytania.
Ostatnio, <laughs> Osta-, ostatnio, e, zwolniliśmy troszeczkę zasobów, udało nam się zoptymalizować kod tak, że mamy pro-, siłę procesora, która byłaby to w stanie obliczyć. Teraz trzeba wymyślić sprytny algorytm, który by to robił. Nie jest takie proste, żeby szukać trasy wokół, wokół terenu i jeszcze patrzeć, jak to wszystko się będzie miało w, do dolotu.
A
Nie krzyczy pull up. E, bezpieczny MacReady, o którym już mówiliśmy, pół. Jeżeli ktoś uważa, że potrafi latać z większymi doskonałościami niż pół, to może sobie zmienić. E, sprawność to jest parametr, który się automatycznie ustawi Wam po włączeniu w ustawieniach podstawowych. Czyli jeżeli macie dobity szybowiec, który wiecie, no, że notorycznie lata gorzej niż te sto procent, ustawiacie sobie na dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt i będzie zawsze Wam się to włączało, tak?
A to też od pilota zależy, a nie od szybowca.
No, też od pilota, no bo być może to będzie traktowane jako margines bezpieczeństwa dla danego pilota. E, natomiast to jest parametr, który jest zapamiętywany jako jedyny z ustawień podstawowych i uwaga, w przypadku na przykład, gdy zmieniacie szybowce, tak? Żeby o tym pamiętać, że na przykład lataliście przed chwilką na jakimś super wypasionym nowym sprzęcie, macie ustawione sto procent, a potem wchodzicie do waszego pirata klubowego, tak? Albo na odwrót.
Nasze piraty są wypasione, mają sto procent, co ty chcesz?
sto dziesięć. E, dobrze. Oraz jest jeszcze parę innych tutaj opcji, takich jak używaj Total Energy. Total Energy to jest zachowanie całkowitej energii szybowca. Nie polecam się tym bawić, <coughs> chyba że jesteście zawodnikami, którzy lubią przeginać i naprawdę zależy im na sekundach. O tym wspomnę dopiero na koniec szkolenia.
Mateusz, ale nie można ustawić sprawności większej niż sto procent.
<laughs> No nie można.
Właśnie sprawdź.
Chociaż nie jestem pewien, szczerze mówiąc.
Na
Nie można.
Tu się nie da, ale w ustawieniach podstawowych się da.
niebieskich tabletkach nie.
Z tego co pamiętam.
Aha.
Także być może to jest bug i trzeba by go poprawić, bo to samo okno ma inne ustawienia.
Jak ktoś jest na dopalaczach, to może.
Chociaż nie, to nie jest sprawność. Jest coś jak efektywność lotu i tam można ustawić więcej niż sto procent. Możecie lecieć bardziej efektywnie traszę niż sto procent.
Moja dziewczyna mówi, że mam dużą sprawność.
Dobrze, ko- kolejna rzecz. Ostrzeżenie o alternatywach. Nie wiem, czy pamiętacie moją wersję L K osiem tysięcy sprzed dwóch czy trzech lat, jak wam rozdawałem, to za chwilę wam krzyczą, że nie macie dolotu do jakiegoś lotniska alternatywnego. Nad krainą pełną pól i, i, i możliwości lądowania. Jako że nas to wszystkich wnerwiało, to tą opcję wyłączyłem, bo w terenach nizinnych stosunkowo prosto jest o znalezienie lądowiska. Natomiast jeżeli lecicie w góry, w Alpy, czy gdzieś, gdzie jest ciężko wylądować i macie bazę danych lądowisk wszystkich możliwych w terenie, opłaca się tę opcję włączyć i lusterko będzie was ostrzegać, jak wylecicie w takie dziwne miejsce, że nie macie dolotu do niczego. Wtedy wam lusterko zakrzyczy, <laughs> że lepiej szukajcie możliwości się... Tak, lepiej skacze. <laughs> Po prostu, że nie ma dolotu do niczego i bądźcie ostrożni, tak?
Zdjęcie Antoniego pojawi.
Kolejny parametr, jeżeli ktoś sobie nie ufa i w czasie na ziemi jest trzeźwy, a w locie zaczyna robić głupoty, to można zabezpieczyć ustawienia, co spowoduje, że w czasie lotu nie będzie można zmieniać ustawień systemowych. Nie będzie można się bawić, nie będzie można nic przestawiać, będzie trzeba się skupić na lataniu, a nie na bawieniu lusterkiem.
Także jeżeli ktoś się, no te, znam takie osoby, które po prostu stwierdzają, że one sobie to ustawiają przed wystartowaniem, bo w czasie lotu ich kusi, a nie powinni. Także można to ustawić. Dobra. I zasięg lotu. Bardzo ważny parametr bezpieczeństwa. L K osiem tysięcy cały czas w czasie lotu e, pokazuje Wam zasięg lotu taką kreską i zacieniowanym obszarem. Bierze pod uwagę Wasz szybowiec, jego parametry, wysokość, wiatr, doskonałość, balast wodny, obciążenie skrzydła, ukształtowanie terenu i z tego wylicza dolot. A, jeszcze bierze wysokość bezpieczną, czyli to sto metrów. Czyli pod tą kreską macie sto metrów prześwitu. Jak widać, bardzo ładnie to wygląda w terenie górzystym, bo w terenie nizinnym to przeważnie jest okrąg albo jajo. Dostępność lotnisk. Na liście lądowisk albo lotnisk e, macie nazwy punktów zwrotnych, odległość do nich, wysokość dolotu. E, na biało są zaznaczone e, dodatnie tu elementy, na, żółt, na, na czerwono ujemne. I teraz tak, jak coś jest białe, to zawsze do niego dolecicie, macie dolot. Jak coś jest
A ten, ten dolot z zapasem, rozumiem, tak?
tak, dolot z zapasem i jeszcze z uwzględnieniem tego połówki, jeżeli lecicie wolniej. Połówki MacReady. E, czerwone oznacza na pewno nie dolecicie przy ujemnej wartości. Czasami może się zdarzyć, że macie dodatnią wartość, ale linijka będzie czerwona. Oznacza to, że byście mieli dolot, gdyby nie Magura czy jakiś inny szczyt, który wam zasłania to lotnisko. I to jest właśnie wartość, która się pojawia potem na żółto w czasie lotu. Jest to wartość dodatnia, czyli teoretycznie z dolotem, ale, ale taki żółty kolor mówi wam, że to jest no, warning, uwaga, bo macie wysokość dodatnią, ale macie przeszkodę po drodze, którą musicie pokonać. Sam sobie oceń, czy jesteś w stanie ją z, tej, z tego zapasu wysokości pokonać, czy nie. Dostępność lotnisk na mapie. Lotnisko poza zasięgiem, na czerwono.
Dobra, mogę wrócić do poprzedniego pytania, do poprzedniego ekranu.
Lotnisko, tak?
To uwzględnia strefy yy, zakazane?
Aha, czyli nie, nie uwzględnia.
Czyli jeżeli będę miał przed sobą jakieś M A T Z czy takie inne rzeczy, to mi pokaże, że mam dolot, tak?
Tak, bardziej tema, no.
Ja mam.
No.
Pokażę, że mam dolot, a ja do, dolotu nie mam.
No niektórzy tym się nie stresują.
Ale mimo wszystko potem takiego loga nie da się wrzucić nigdzie.
A o tym już dyskutowaliśmy.
No, także nie, nie, faktycznie strefy i cięcie stref zakazanych nie jest tu uwzględnione.
Czy to nie było pytanie od ciebie, przepraszam?
<laughs> Dobrze, tu w sumie nie, nie pamiętam, czy potem jeszcze na ten temat mam odpowiedni slajd, to może o tym od razu powiem. Są dwie listy, lotnisk i lądowisk. Czym to się różni? E, tak naprawdę różni to się numerkiem w pliku punktów zwrotnych. E, to sami decydujecie, co chcecie jak, jak określać. Ja sugeruję jako lotniska określać e, punkty, z którego da się wystartować szybowcem, czyli z wyciągarką albo samolotem, czy czymkolwiek innym, a jako lądowiska wszystko inne, na czym da się wylądować, ale już nie wystartujecie. Czyli na przykład Borsk, albo, albo pola jakieś fajne w pobliżu, albo cokolwiek innego.
Ale w Borsku jest samochód przecież przyciągnięty.
I bloczek przyczepiony do drzewa.
Tak. I teraz tak, lotniska na tej liście Landable są zaznaczone zwykłą czcionką, a lądowiska będą zaznaczone taką kursywą, żebyście mogli je rozróżnić.
A ostrzega o zbliżaniu się do strefy?
Yy, tak, oczywiście. O strefach będziemy mówili za chwileczkę, zresztą mamy cały warsztat poświęcony jeden lataniu blisko stref, bo jest to bardzo ważna umiejętność. Dobrze.
Szansa nie
Yy, lotnisko poza zasięgiem jest czerwone. Lotnisko w zasięgu jest zielone i im jesteście jego bliżej, tym się pojawia więcej informacji. Zobaczcie, tu jest pokazany Lubin i wysokość dolotu. Tu się pojawia Lubin, wysokość dolotu, ale nawet częstotliwość radiowa Lubina. Przy większym jeszcze powiększeniu pokazuje Wam się wysokość nad poziomem morza tego lotniska. Czyli im jesteście bliżej, to dostajecie więcej informacji na temat tego lądowiska, jakbyście chcieli lądować. Przeszkody terenowe, to to, o czym mówiłem. Dodatnia wysokość dolotu, jeszcze plus trzysta metrów do żaru, ale z powodu magury, która nam zasłania, yy, po pierwsze pojawia tu się iksik na trasie i mowa, że brakuje nam stu pięćdziesięciu metrów, żeby ją przeskoczyć. Po drugie, właśnie mamy informację, że żar jest niby dostępny, gdyby buldożerem zniszczyć magurę, tak?
Dobra, jedno, jeszcze jedno pytanie. sto pięćdziesiąt metrów, uwzględniając bezpieczną wysokość, czyli brakuje nam pięćdziesiąt metrów i wysokość drzew.
Tak. Brakuje nam stu pięćdziesięciu metrów, tak.
Mam sto pięćdziesiąt nad górą przelecimy, tak? Czy
Przeleć...
Prze-, nie, brakuje nam sto pięćdziesiąt metrów do, do wys-, do wysokości bezpiecznej.
trzysta jest bezpieczna?
Dobrze, żeby wylądować na szczycie góry, brakuje na pięćdziesięciu. Powiem tak.
Niektórzy tak próbowali.
Można... Na szczęście dla tych, co, co wylądują, tak? I nie będzie drzew.
A, bo jest separacja sto, tak? A.
No tam wcześniej, przed chwilą była mowa o bezpiecz-,
Tak.
Okej, ale...
o bezpiecznej wysokości.
Tak, czyli to dobrze, jak tu będzie zero, to znaczy, że mamy sto metrów prześwitu, tak? Mówiąc wprost. Bez kawałów i żartów.
Minus drzewa.
<laughs> Minus drzewa.
E, dodatkowo, dzięki multimapom możemy się zorientować nie tylko w położeniu poziomym, ale i pionowym. Czyli możemy zobaczyć dokładnie, że w przypadku lotu do punktu zwrotnego żar mamy na, na drodze taką przeszkodę. A nawet potencjalnie dwie, które nam mogą się na, napsocić. Niestety te czcionki na multimapach na razie nie są zbyt widoczne i w szybowcu może być ich nie być widać. To są rzeczy bardziej przydatne w czasie analizy zadania, czy nie wiem kiedy. Podejrzewam, że w czasie lotu to będzie niewidoczne i nie należy się sugerować. Z czasem postaramy się może te informacje udostępnić jakoś bardziej wyraźnie. Będziemy o tym pracować jeszcze. To jest dosyć nowa funkcjonalność, która tak naprawdę została skończona parę tygodni temu. Latanie w stożku dolotowym, czyli to, co każdy uczeń, pilot, a potem początkujący pilot powinien umieć. To jest prawidłowy stożek. Po pierwsze, mamy lotnisko na zielono z dodatnią wysokością dolotu. Dodatnia wysokość dolotu jest widoczna tutaj. Oraz tu nawet jest jeszcze dodatkowy pasek w bardziej zaawansowanych konfiguracjach, mówiący o tym, o dolocie do, do końca zadania. Niepoprawny stożek, aha, zwróćcie uwagę, tu jest zasięg lotu. Tak, jest poza lotniskiem, teoretycznie mamy zasięg lotu. Tutaj też jest zasięg lotu, bierze to lotnisko, uwzględnia, ale to nie ma, nie jesteśmy już w stożku. Tu mamy sto metrów, a nie trzysta, tak? Nie jesteśmy w stożku, jesteśmy pod stożkiem. Mimo że mamy dolot do, do tego punktu. Czy tam punkt
Ale dlaczego tak się dzieje?
No bo trzysta jest
trzysta.
trzysta a sto robi różnicę. Mhm. Także dlatego mówię, nie sugerujcie się czasami tą kreską, tylko sugerujcie się kolorami i cyframi, tak?
No ale na styk dolecimy.
No, jak nie trafisz w kościół po drodze, albo, albo budynek.
Jak nie ma przeszkód.
No, akurat tam są.
Oj, tam, tam jest przeszkoda.
No wystarczy, że zawieje, no. Zamiecie.
A pytanie w górę czy w dół? Bo, też, bo tam też wieje w każdą stronę.
Trzeba, pamię- Trzeba pamiętać, kiedy są przedni dziady i wtedy omijać. Ale lądować można.
Natomiast zawsze można lecieć wzdłuż rzeki i na jezioro, tak? To, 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 to wam się uda.
No. I pod mostem.
Dobrze, także tu mamy ujemną wysokość dla całego zadania, ujemną wysokość do lotu, do punktu zwrotnego i lotnisko na czerwono. Mamy dużo sygnałów mówiących o tym, że nie dolecimy. I nie sugerujcie się tą amebą do lotu, tak?